Tutaj otrzymałem... Czy słychać mnie dobrze? Tak. Otrzymałem pytanie i słuszne. Dlaczego tu idziemy? Przecież tam jest pomnik. Oczywiście bardzo symbolicznie upamiętnione miejsce. Miała tu być Izba Pamięci. Jak wybuduje się metro, tablica. Metro już się wybudowało kilka lat temu. Czekamy. Ofiary czekają. Przede wszystkim.
Trzeba się pozbyć Trzaskowskiego najpierw.
Zostawiamy politykę.
No to trzeba dobrze głosować.
W tym miejscu znajdowały się, proszę Państwa, fabryki kotłów Simplex, warsztaty kolejowe. Tu noc spędziła moja babcia 6 na 7 sierpnia. Natomiast przytoczę relację pana Czesława Adamusika, który miał w sierpniu 44 13 lat i wraz z rodziną w czasie okupacji mieszkał przy ulicy Gostyńskiej. 5 sierpnia gdzieś 12, może była pierwsza, może w pół do pierwszej, jakiś w obiad. Ktoś wpadł na podwórko i krzyknął: chowajcie się, bo żołdacy idą. Zaraz wejdą do naszego budynku na nasze podwórko. Myśmy tylko się pochowali do klatek schodowych. Potem wpadli z pistoletami w ręku jak rozwścieczeni i krzyczeli, żeby wychodzić z klatek schodowych na środek podwórka. Myśmy wyszli na środek, z klatek powychodziliśmy. Nie pozwolili nikomu wziąć ani jednej paczki tobołka. Zaczęli nas pędzić ulicą Gostyńską w stronę ulicy Górczewskiej. Górczewska z Gostyńską się łączyła przy wiadukcie kolejowym. Jak teraz w tej chwili jest na Górczewskiej wiadukt kolejowy, to tam łączyła się nasza ulica. Doprowadzili nas Górczewską pod wiadukt. Przeprowadzili nas pod wiaduktem i idąc od ulicy Młynarskiej, to po lewej stronie wyszliśmy, takie jest pomieszczenie. Tam w tej chwili ten teren jest ogrodzony siatką i tam jest jakaś zabudowa niewielka, też w tej chwili jest na polu. Ustawili nas właśnie tyłem do ulicy, staliśmy właśnie przodem do placu, czyli w tym dokładnie miejscu. Tu był ten plac, drodzy Państwo, na tym terenie prywatnym. Tam na placu rosło kartoflisko. Po drugiej stronie Górczewskiej, vis-a-vis zaraz, też rozstrzeliwali ludzi i to bez przerwy cały czas. A myśmy stanęli tak tutaj przed tym polem i tak się patrzymy, co będzie. Pierwsze moje spostrzeżenie na tym polu, spojrzałem tak trochę lekko w prawo pod mur od budynku, a pod tym murem już leżała sterta trupów, nawet dwie sterty trupów. W każdej było może ze 20 osób tak porozrzucanych, już rozstrzelanych. Domyślaliśmy się, że prawdopodobnie Na tym polu zostali przed nami rozstrzelani, bo jak nas postawili tyłem do Górczewskiej, to przed nami jakieś może 2-3 metry były poustawiane ciężkie karabiny maszynowe na nóżkach w tamtym kierunku, w kierunku muru. Jak zobaczyliśmy tych właśnie rozstrzelanych, to wiedzieliśmy, że na pewno tutaj, właśnie tu z tych karabinów przed nami rozstrzelali już jakąś grupę. Ci ludzie, niektórzy jeszcze byli prawdopodobnie żywi. Stali, pod mur poszli, może ranni byli, oni wszystkich potem, co się poprzewracali, porzucali pod mur i niektórzy byli jeszcze ranni i żyli. Jeden pamiętam z panów, to wrażenie robiło na mnie duże, jak tam stanęliśmy przy ulicy, a oni byli od nas ze 20 metrów pod murem leżeli. Podniósł głowę lekko, już tak z wysiłkiem głowę podnosił i patrzył się na nas, przyglądał się. Pewnie myślał, że też i z nami to będzie niedługo. W końcu jeden z żołdaków krzyknął, żeby jakiekolwiek złoto ktoś ma, obrączki, pierścionki, kolczyki, wszystko musi oddać, wszystko powyciągać. Matka moja miała, pamiętam, kolczyki, oddała. A mój ojciec w tym momencie, kiedy nas, bo jeszcze nie powiedziałem, zabierali z podwórka właśnie, jak tylko wpadli, gdzieś się podział, gdzieś uciekł z innymi, gdzieś dalej i moja siostra również ze swoim mężem też. Tylko ja byłem wzięty z matką w tej grupie. Ojciec nie wiedział, co się dzieje ze mną, a my nie wiedzieliśmy, co się dzieje z ojcem. Potem powiedzieli tak, żeby złoto oddawać, to matka oddała, wszyscy pooddawali, chodzili z czapką wojskową. Czapkę zdjął wzdłuż szeregu i każdy mu wrzucał to złoto, co kto miał. W pewnym momencie powiedzieli pod mur. Myśmy nie chcieli ruszyć, dopiero wtedy lament powstał, jedni płakali, inni się modlili, inni klękali przed nimi, prosili, żeby przebaczyli, żeby nie rozstrzelali. Inni bluźnili, kleli, jak tylko mogli. Różne reakcje były ludzi. Myśmy stali, nie chcieli po prostu ruszyć się stamtąd. To dopadli do nas z karabinami i nas bagnetami zaczęli popychać. To kłuło po prostu, żeby iść na środek na to pole. W pewnym momencie oni do tych karabinów położyli się przy nich i mieli zamiar strzelać z tych karabinów maszynowych, tak jak stoimy po nas, bo myśmy nie chcieli tam dalej pójść. A jeden z naszych, z tej naszej grupy krzyknął: zobaczcie, będą strzelać, kładźcie się na ziemię. Myśmy się wszyscy rzucili twarzą do ziemi. Ja również się rzuciłem z matką twarzą do ziemi. Matka wtedy jeszcze, za czym się rzuciliśmy, to nie tylko my, ale wszyscy się w ogóle żegnali, płacz, lament, uściski, ostatnie pożegnania. Matka mnie przytuliła mocno do siebie i już nic nie mówiła, tylko spojrzałem w górę na matkę, to jej ciurkiem łzy leciały. Jak myśmy się położyli, to wtedy już nie mogli z karabinów maszynowych strzelać, bo lufy były ustawione takim pod kątem, żeby właśnie pod ten mur nas ustawić i rozstrzelać. Leżymy tak, a po chwili weszli między nas, weszli na pole i zaczęli strzelać z broni ręcznej. Po prostu chodzili, nie widziałem ich w ogóle, ani matka, ani nikt. Każdy leżał twarzą do ziemi, a oni podchodzili i strzelali. I tak postrzelali ze 20 minut.
Oczywiście odezwały się głosy dobi, dobi. Jeden krzyczał dobi, drugi ich wyzywał od najróżniejszych, klął i tak dalej. Różnie się zachowywali. Postrzelali tak ze 20 minut, pochodzili między nami i odeszli do chodnika, gdzie stały CKM-y, z powrotem odeszli do ulicy. Nie było ich jakieś 15-20 minut, może tak gdzieś pół godziny. W pewnym momencie czuję, że matce puls słabiej bije. Bije, ale tak jakoś coraz to mniejszy, mniejszy, mniej wyczuwalny. W pewnym momencie słyszę, że matce we wnętrznościach, w brzuchu tak jakby się woda przelewała, a jeszcze bałem się odezwać i zapytać matki, czy żyje, bo po prostu strach mi nie pozwalał zapytać się matki i dowiedzieć się, że już nie żyje po prostu. Bałem się tego słowa zapytać, mamo, czy żyjesz, czy nie? W tym momencie, jak puls już przestał w ogóle bić, przelewanie się we wnętrznościach również ustało, poczułem bok mokry, cały bok miałem mokry. Matka, ponieważ wyżej troszkę leżała, to cała krew widocznie musiała dostać. Nie wiem, gdzie strzelili, w serce albo w głowę, bo nie jęczała, nie narzekała, nic ją nie bolało. Widać tylko od razu straciła przytomność i dosyć szybko straciła życie. Miałem pół boku we krwi matki, noga po prostu się nurzała w tej krwi. Później szli drugi raz i drugi raz patrzyli, kto jeszcze żyje, kto się rusza i zaczęli znowu strzelać. Koło mnie przechodzili i tak dalej. To myślę, pewnie na mnie kolej przyszła. Za każdym razem drżałem cały, pod sztywną ręką matki leżałem, ale po drugim razie już odeszli, tak z pół godziny postrzelali i znowuż odeszli. Odeszli znowuż do ulicy, a ja w tym momencie jak odeszli, wiedziałem, że już matka nie żyje, bo pytałem jej po tym jak odeszli, mamo, żyjesz? Matka się nie odzywała. Żyjesz czy nie? Odezwij się. Potrząsnąłem matkę nawet ręką, nie ruszyła. To już byłem pewien, że nie żyje. Bo tak to by się matka nie odezwała. Powiedziałaby, czy żyje, czy nie żyje. Jestem ranna, czy jak? Wiedziałem, że nie żyje. Po raz trzeci przyszli, coraz mniej głosów było słychać, dobij czy nie dobij, bo już coraz mniej ludzi żyło. I tak przyszli trzeci raz i za trzecim razem widocznie moja noga im przeszkadzała, bo byłem wyciągnięty, to podsunął pod moją nogę but swój i tak przerzucił na bok. Byłem przekonany, że nie żyje. Jak przyszli po raz czwarty, to stanęli tuż nade mną. To słyszałem, jak w karabinie ładuje kulę do zamka, ale to dosłownie nade mną to czułem. Mówię, to teraz pewnie ja. Już byłem przygotowany na to i potem strzał taki był, że aż mi w uchach dudniło.